Sylwia Grzeszczak całkiem niedawno zadebiutowała w roli jurorki. Piosenkarka zgodziła się oceniać uczestników The Voice of Poland i tym samym zasiadła w słynnym fotelu, na którym jednak długo nie zagrzała miejsca. Jeszcze w trakcie zakończonej niedawno edycji show T V P mówiło się, że może to być dla Sylwii pierwsza i ostatnia szansa. Po fali plotek, jakoby Sylwia Grzeszczak źle wypadała przed kamerą i uczyła się na pamięć kwestii z kartki, pojawiły się też doniesienia o rzekomych sporach między jurorami. O domniemanym konflikcie piosenkarki z Markiem Piekarczykiem zrobiło się na tyle głośno, że sprawę komentowały inne osoby z produkcji show. Nam się z kolei udało dowiedzieć, że T V P prawdopodobnie po prostu jej podziękuje. Wielki finał dwunastej edycji The Voice of Poland już za nami, więc nic dziwnego, że media szybko wróciły do tematu. Co ciekawe, medialne doniesienia o rozstaniu z fotelem jurorki skomentowała sama Sylwia, która udzieliła komentarza Party. Wokalistka nie owijała w bawełnę i wprost stwierdziła, że nie zobaczymy jej więcej w programie, bo po prostu nie. Jak wchodzę do studia przed południem, potrafię z niego wyjść dopiero o czwartej nad ranem. Kocham to i niestraszne mi zmęczenie. Nie sądzę, by przy takim trybie pracy udało mi się pogodzić to z kolejną edycją, rozwiała wątpliwości fanów. Powodem, dla którego nie zobaczymy jej już na szklanym ekranie, ma być z kolei nawał pracy nad materiałem na nową płytę. Jak twierdzi, chce się w to zaangażować w pełni, dlatego nie da rady pogodzić obu zajęć. Jeśli w coś się angażuję, to poświęcam się temu na maksa. Najbliższy czas przeznaczam na tworzenie muzyki, ogłasza.